Siema, siema, widzowie, z tej strony HISTORYCZNA sześć. To kolejny odcinek z prawdziwego życia. Um, ogólnie bardzo się nie wyspałem w tym aucie, ale no musimy jakoś żyć. Teraz lepiej musimy pojechać, bo będzie przyjazd brata. Więc pojedźmy na, do miasta i tam poczekajmy na niego, bo chyba będzie jechać tą główną ulicą, autostradą, nie wiem. O Jezu, ale się tak widzę i nie wyspałem w tym aucie. Więc zaraz do niego napiszemy. No i tutaj się zaparkuję i się stanę. Dobra. Ręczny. O, jedzie. To jest chyba on? To jest chyba on, stoi na światłach. Ale ma furę. Czekamy na niego. O, jedzie. Jo, siema.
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 Jak tam?
Spoko, ale masz furę.
Ja już troszkę zaparkuję.
Ale taka trochę dziadkowa.
Trudno, mi się to podoba. Ważne, że jeździć działa.
Hm. No fajna. Dobra.
Tak, nie jest.
Em, dobra widzowie, teraz, y, teraz ogólnie będziemy chyba jechać kupić dom jakiś, bo się przydało. Ała. Więc przydałoby się teraz, widzowie, kupić jakiś dom. E, więc chodź, może pojedziemy. Widzowie. O, dobra. Dobra, widzowie. Jedziemy kupić dom jakiś. Jezu, ja tam widzę jakiś Bugatti. Stoi tam. Kurde. Dobra, przyjedziemy. Nikt nie widzi. A w ogóle, co by, gdzie będziesz chciał pracować tutaj?
Nie wiem, coś.
Okej. Ja chyba będę chciał w banku. Muszę coś nielegalnego trochę i potem też.
No ale jutro się kupi wszystkie rzeczy, jakieś jedzenie, więc... Więc dobra. O. A właśnie na mapie widziałem, że e, takie, takie pole jakby do domu. Więc chyba pojedziemy. W ogóle skąd ty jechałeś? Ty jechałeś przez... A ty przyjeżdżałeś przez taką farmę? Bo tam na mapie jest taka farma. Daleko. Okej. Tam chyba zza góry. O, ten domek mi się podoba. Czekaj. Tu jest numer do właściciela. Weź do niego y, zadzwoń i y, ten.
Okej.
Weź do niego zadzwoń i się spytaj, czy możemy kupić. I mu blikiem zapłacimy. O, on jest otwarty ten dom.
Dobra, jest.
Dobra. No i mamy domek.
To sobie
Czekaj, ja tu zaparkuję w garażu. W ogóle tutaj mamy jakąś aplikację do zainstalowania i mam taką aplikację Mój Dom. I mogę, mogę go zamykać i ten.
Dałoby się trochę garaż wyremontować.
No.
No dobra. Najważniejsze, że działa.
No taki trochę, ale ale spoko, bo tam garaż to tam nikt nie będzie patrzył.
No, garaż,
Dobra, mamy tu jakąś pralnię.
garaż.
O! Ale kuchnia, salonik, jadalnia, ej dobra. Podoba mi się.
Jest pokój ładny. O, tu jakieś biurko.
Taka szafa.
Prawo. Tu chyba będą pokoje. To jest, nie wiem, to jest pokój. O, szafa.
O, łazienka, do... A dobra, łazienka spoko.
Pokoik. Ładny.
No taka skromna, ale, ale spoko. O, tu jest jakiś pokój.
To jest też ładny.
Jakaś szafa i...
Łazienka.
A dobra.
Nie umywalka.
No to będzie można... Bo to jest chyba pokój dla par, ale dobra. Ja mogę go wziąć. Ty możesz wziąć tamten. Ty możesz wziąć ten. Ja będę ten. Dobra widzowie, my chyba idziemy spać, bo jest późno. To nie wyspaliśmy się, bo brat przyjeżdżał do miasta, a ja tam spałem w tym aucie. Więc się kładę i... Yy, więc się kładę i widzimy się w następnym odcinku. Pa.